No dzień dobry, Ania Pacholak, dietetyk inaczej, gadanko na śniadanko, bo karmię głowy zamiast brzuszków. Po tygodniowej przerwie, gdzie szukałam sama siebie i swojego pomysłu na gadanko na śniadanko, poniedziałki będą naturalne, wtorki będą tematyczne, jutro zobaczycie, jakie tematy będą we wtorki, środy będą też tematyczne, środy będą raczej takie holistyczne, wtorki będą z babcią Walosią i z jej książką. Środy będą holistyczne, czwartki nie pamiętam, ale to w czwartek będziesz wiedzieć, a na pewno piątki będą postne. Będziemy się wspierać, motywować, a sobota, niedziela będzie przerwa, ale... A właśnie, chyba środy miały być produktowe, nie wiem, nie pamiętam. Ale jeśli chodzi o naturalne poniedziałki, to zawsze, mam nadzieję, że tak się uda, logistycznie to ogarnąć, będą to poniedziałki naturalne z zielarką, fitoterapeutką jako gościem. I teraz dlaczego ja nie lubię zapraszać gości? Dzisiaj lubię. I w poniedziałki będę lubić. I będę lubiła zawsze zapraszać gości, którzy fizycznie tutaj przyjadą i fizycznie tutaj ze mną będą. Nie lubię tych okienek podzielonych na pół. Okej, jeśli ktoś mieszka na drugim końcu świata, to okej, ale jeśli jest możliwość, że ktoś do mnie przyjedzie, to bardzo fajnie. I dzisiaj mam gościa i zapraszam. Aniu, chodź.
Cześć Aniu. Dzień dobry. Ania Marcińczak, Anka Zielanka, zielarka, fitoterapeutka.
Przedstaw się.
Dziękuję za zaproszenie, Aniu. To ogromna przyjemność tutaj z Tobą dzisiaj wystąpić.
O, fajnie. No, my pracujemy razem nie tylko nagrywając filmy, dzisiaj pierwszy, zobaczymy, jak nam pójdzie, ale my już pracujemy wspólnie, o, ho, ho, znamy się całe lata, nie? Razem robimy wyjazd Zdrowe Niejedzenie, tam dopiero się dzieje.
Tak, dzieje się.
<laughs> Kolejny wyjazd, słuchajcie, Zdrowe Niejedzenie będzie w marcu od 4 do 9, czyli załapiemy się na Dzień Kobiet, będziemy cuda robić, nie? Kosmetyczne też, ale dzisiaj chciałabym porozmawiać na temat budowania odporności i jak się mają zioła do tego. Jakbyś mogła, Ania, powiedzieć mi... Ach, w ogóle, dzisiaj jest dzień postaci z bajek. Kojarzysz jakieś bajki, które są związane z Twoją branżą?
Które zajmowały się ziołami w bajkach. No tak, kojarzę, natomiast nie wiem, czy to takie całkiem pozytywne by były postaci. Natomiast motyw natury, motyw naturalnych metod, poza mieszaniem na przykład przez tam wiedźmy w kotłach, jest obecny w wielu przypadkach. Nie wiem, rozmawiałyśmy przed chwilą chyba w Małej Syrence, tak? Też był taki motyw leczenia ziołami i naturalnymi metodami.
Tak.
Zresztą no,
A gumisie?
No tak, no sok z gumi jagód, tak, no nie wiem, taki naturalny booster można by <laughs> powiedzieć, jak na tamte czasy.
Ale coś jest na rzeczy, nie?
Coś jest na rzeczy, tak, no owoce jagodowe generalnie bardzo wspierają organizm i
Czyli to nie jest tak, że bajka sobie się wzięła znikąd, nie? Że sok z gumi jagód to pitu pitu, nie?
nie. Nie, ale jeszcze był Asterix i Obelix, tam też były takie tajemne zioła, po których panowie mieli bardzo dużo siły, tak, te postaci z bajek i mogły wszystko, nie?
No właśnie.
Także coś w tym jest.
Słuchaj.
Zresztą no, od starożytności tutaj na przykład adaptogeny, tak, są takimi ziołami wspierającymi tężyznę fizyczną na przykład.
Mhm. No tak, bo ja sobie przygotowałam, nie ukrywam, że będę lecieć teraz z kartki. Zioła to nie magiczne pigułki, ale mogą być cennym uzupełnieniem zdrowego stylu życia. To jest cytat z Andrew Weila, amerykańskiego lekarza, który uważał, że zioła są skutecznym sposobem na wzmocnienie układu odpornościowego, ale należy stosować z umiarem i ostrożnością. Inny przekaz. Książka o wewnętrznym uzdrawianiu. Słuchajcie, Huang Di Nei Jing, księga napisana 2200 lat przed naszą erą. I tam jest też informacja, że tak zwane krwi to życiowa energia, która przepływa przez ciało. Zdrowa krwi jest silna, odporna na choroby. I tam jest dużo na temat budowania odporności. Co ty, Aniu, możesz powiedzieć właśnie jako wstęp do budowania odporności? Co twoim zdaniem jest najważniejsze?
No, generalnie odporność to jest, odporność organizmu to jest bardzo, bardzo szeroki temat i jakby potraktowanie go tylko jako jakby jednym kanałem, tak, czyli nie wiem, wspierania odporności ziołami, no nie do końca tutaj będziemy szczerzy z naszymi odbiorcami, tak, jeżeli powiemy, że tutaj ziołami możemy załatwić naszą odporność, tak, i po prostu będziemy pić jakąś herbatę ziołową i dzięki temu będziemy całe życie zdrowi. Tak naprawdę nasza odporność, ona bierze się przede wszystkim z naszych jelit i z tego, co jest w naszym organizmie wewnątrz, czyli to, czym my się żywimy, karmimy. I tutaj głównym takim wsparciem odporności, podstawą to jest dieta przeciwzapalna, dlatego że no, większość chorób niestety wynikają ze stanów zapalnych, jakie w organizmie się znajdują, tak? I nie mówimy tutaj tylko o przeziębieniu, tak? Bo w większości przypadków ta odporność kojarzy się z tym, że no nie wiem, jak nie będę mieć odporności, to będę mieć przeziębienie, tak? Albo grypę, albo nie wiem, anginę, albo jeszcze jakąś inną chorobę.
Mhm.
Natomiast jakby odporność dotyczy wszelkiego rodzaju chorób, również chorób nowotworowych, na które ludzie chorują, tak?
Czyli to nie, no właśnie, bo niektórzy myślą, że odporność, a to zimą nie będę kichać, nie? I na tym się kończy.
Tak, dokładnie tak, natomiast jakby ta odporność jest to bardzo, bardzo taki szeroki temat. Tutaj no, prowadzenie też takiego harmonijnego życia, chociaż wiadomo, że w dzisiejszych czasach jest to niezwykle trudne, żeby osiągnąć taki prawdziwy balans.
Mhm.
Natomiast mając tego świadomość, no, możemy na to wpływać, tak? Czyli tutaj obniżenie tych czynników stresogennych, takich tych zewnętrznych, które na nas wpływają, ale też tych, na które pozornie nie mamy wpływu, jak na przykład powietrze, tak? Czy żywność. No tutaj akurat zawsze możemy dokonywać samodzielnie wyborów, nie? Więc podstawa dla mnie to jest właśnie wprowadzenie zdrowej, przeciwzapalnej diety z dużą ilością wypijanej wody codziennie.
No dobrze. Czyli tak. Po pierwsze, zakładajmy, że już słuchają nas osoby, które po jakiejś części wyedukowałam, już są na przykład na stylu niskowęglowodanowym, jedzą produkty nieprzetworzone, czytają etykiety, są to świadomi użytkownicy życia, <laughs> tak to nazwijmy, dbają o wodę, dbają o regulację stresu.
Okej.
Wiadomo, stresu nie unikniemy, ale możemy stosować medytację i tak dalej, i tak dalej. I są to już osoby, które były na wyjeździe Zdrowe Niejedzenie, Reset 7.2. Są to świadome osoby i chcąc wzmocnić swoją odporność jeszcze dodatkowo, już wiedząc, jak się odżywiać i tak dalej, chcą zastosować jakieś wzmacniające zioła.
Mhm.
I jakie to mogą być zioła?
Dobra. No to gdybyśmy tylko w samym tutaj pojedyncze zioła wzięli pod uwagę, no to tutaj polecam serdecznie mój ulubiony czarny bez, kwiat czarnego bzu, tak, który kiedyś dawno to był uznawany chyćka, tak, był uznawany za święte drzewo, przed którym ściągano czapki z głów, klękano, a kiedy tak samoistnie, a kiedy samoistnie wyrosło tobie w ogrodzie, to jakby nikt nie odważyłby się go ściąć, tak, bo to przynosiło nieszczęście.
O, po poznańsku chyćka. Tak? A teraz w krzaczorach rośnie? Wow.
Natomiast tak, jest czarny bez jest, tak, czarny bez jest tutaj bardzo pomocny w wspieraniu odporności i też działa przeciwzapalnie właśnie między innymi.
Fajna historia. Kwiat, a owoc?
Tak. Owoc ma dużą ilość witaminy C i tutaj w stanach chorobowych na przykład możemy się nim wspierać. Następnie jeżówka, również tutaj przede wszystkim, nie wiem, nalewka alkoholowa z jeżówki, kropelki.
Jak wygląda jeżówka?
Ma piękne kwiaty
A korzystamy z kwiatów czy z owoców?
z kwiatów, z liści i z korzenia jeżówki.
Aha.
Następnie soplówka jeżowata. Soplówka jeżowata to jest grzyb, inaczej zwany lwią grzywą. Myślę, że potem możemy wesprzeć, tak, pokażemy po prostu na obrazkach, jak to wygląda.
Pokażemy. Mhm.
Natomiast wyciąg właśnie z soplówki jeżowatej może wspierać odporność tutaj i tutaj też taka kuracja wtedy sześciotygodniowa może przynieść bardzo dobre efekty. Z tych, których na pewno znacie, tak, to czarnuszka i tutaj i I ziarna czarnuszki i olej z czarnuszki, rokitnik.
No dobrze, sześciotygodniowa kuracja powiedziałaś. Jak to jest z tym stosowaniem ziół terapeutycznie?
Często stosuje się właśnie takim sposobem, że przez 6 tygodni stosujemy określoną dawkę dedykowaną dla konkretnej osoby. Dlatego, że tu jakby no, nie ma takich przepisów, recept dla wszystkich, a przynajmniej ja tak nie stosuję, tak? Bo nie ma jednego sposobu, który będzie dobry dla każdej osoby.
Mhm.
Tutaj bardzo indywidualnie należy podchodzić po wywiadzie z konkretną osobą.
Czyli gdybym chciała tego grzyba stosować przez całą zimę, bo Anka Zielanka powiedziała w okienku na YouTubie, że to jest dobre, to ja sobie będę codziennie używać przez całą zimę aż do wiosny. Nie.
To już o tym wcześniej też rozmawiałyśmy właśnie, że no nie stosujemy w takim, nie stosujemy w takim, no, można powiedzieć, ciągłym stosowaniu, tak?
Chodź tu do kadru bliżej. O tak.
No, tylko przeprowadzamy po prostu kurację, tak?
Mhm.
Wzmacniającą odporność. Co jeszcze? Ja tutaj słyszałam ostatnio o złotym mleku od Ciebie, tak?
Imbir, kurkuma, pieprz, czosnek, masełko, miód.
Tak, dokładnie. Mhm. Tak. Również tak wspiera takie złote mleko odporność, ale również rosół, tak? Czyli zupa mocy. Długo gotowany rosół również będzie wspierać odporność i tutaj z dodatkiem właśnie ziół możemy go zastosować z dodatkiem kurkumy.
Mhm.
Nie wiem, czy ktoś kiedyś próbował z Was rosół gotowany, długo gotowany z kurkumą. Polecam serdecznie.
A teraz pojawiła się w Intermarché, widziałam, kurkuma świeża, bo my znamy kurkumę z przyprawy, tylko z takiej torebki sypkiej, a jest kurkuma świeża i to wtedy taką świeżą kurkumę do takiego rosołku można dorzucić i jest dobra.
Mhm.
Tak.
No dobrze, słuchajcie, co jeszcze takiego, co możecie sami przygotować? To jest taki ognisty cydr, napój mocy, oksymel. On jest zawsze przygotowywany tak na moich warsztatach.
Przyniosę. Dam Ci mikrofon, a ja przyniosę oksymel.
Dobrze, to jak... O. I w skład tego oksymelu wchodzi przede wszystkim ocet jabłkowy, żywy, naturalny, niefiltrowany.
Tada!
Tak, Ania przygotowała samodzielnie. Jak widzicie, no, zwykły słoik z recyklingu wystarczy do tego. Cynamon mamy, tak, mamy laskę, mamy cebulę, mamy czosnek, mamy goździki, mamy również kurkumę, Mamy też możemy dodać chrzan, ostrą papryczkę. Zalewamy na jeden miesiąc i po miesiącu mamy gotowy napój odpornościowy.
Ja już mam.
Tak, pełny przepis tutaj znajdziecie na Facebooku albo na Instagramie anka.zielanka i z przepisem, jak go przygotować. No i stosujemy łyżkę dziennie w celu wzmocnienia odporności.
A jakie, jeszcze raz, jakie to są zioła, które polecamy na wzmocnienie, to chyba w opisie też damy informacje.
Tak, damy.
Damy też linka do Twojej strony, gdzie różnego rodzaju informacje też można uzyskać i przepisy.
I przepisy, tak.
Ale przede wszystkim ja chciałabym, żebyś powiedziała coś o tych świątecznych warsztatach.
Dobra, jeszcze tylko o tej odporności, słuchajcie. Dla osób z taką bardzo obniżoną odpornością polecam jeszcze takie zioło adaptogenne traganek. Też w razie czego udostępnimy więcej informacji na temat tego traganka. Ale najważniejszą rzeczą, jaką możecie zrobić już dzisiaj w celu budowania swojej odporności, to jest pójście przez weekend na dwugodzinny spacer do lasu, gdzie są między innymi sosny, świerki i wdychać olejki eteryczne, które te drzewa wydychają.
No bo my sobie stosujemy te chemiczne, sztuczne, jakieś dziwne, nie wiadomo jakie cudawianki, olejki do dyfuzorów, a my po prostu powinniśmy pójść do lasu.
Tak. 2 godziny, słuchajcie, w weekend w lesie. Jak nie możecie 2 godziny, to idźcie chociaż na godzinę na taki spacer. Bardzo mocno wspiera odporność. I my się spotkamy w takim lesie, myślę, w któryś poniedziałek.
Tak, jak będziemy mówić o lasoterapii, to sobie o 7 rano pójdziemy, zobaczycie, jakie o tej porze roku jest słoneczko, bo niektórzy nie wiedzą, bo o 7 rano już są w pracy.
I jak jest pięknie.
No, ale tak, jeszcze powiedz mi jedną taką rzecz, bo ja słyszałam o bańkach ogniowych i co one mają do odporności?
Tak. Bańkami ogniowymi również możemy wzmacniać odporność. Są specjalne układy.
Ale to jak już mnie szlag trafi, czy... <laughs>
No, jak cię szlag trafi, no to też coś poradzimy, <laughs> chociaż to takie będzie ratowanie sytuacji, a nie zapobieganie. Natomiast bańki ogniowe możemy stosować w takim układzie, w takim nastawie właśnie też w celach odpornościowych, budowania odporności. Też tutaj w razie pytań udzielimy, czy ja udzielę informacji, jak stosować właśnie bańki, żeby budować odporność. No i tutaj jakby jeszcze raz wracając, przede wszystkim, słuchajcie, dieta, las, czyli świeże powietrze, tak, olejki eteryczne, naturalne, pochodzące z lasu.
A ktoś mi napisze, ja nie mam czasu.
To ja odpowiem tak, że jak zawsze odpowiadam, zioła potrzebują czasu.
Zioła potrzebują czasu, stosowanie czy kuracji ziołowych, czy budowanie odporności to nie jest 5 minut. Słuchajcie, na to pracujemy często wiele tygodni, aby zobaczyć efekt, natomiast te efekty są długotrwałe, one się utrzymują naprawdę długo.
Ale to się wpisuje w moje klimaty, dlatego że ja zawsze odpowiadam, że styl niskowęglowodanowy tudzież keto to nie jest bądź fit na lato. No, po prostu jeśli my przez 20 ostatnich lat się sponiewieraliśmy byle jakim jedzeniem, no to w tydzień, dwa, nawet w miesiąc tego nie odbudujemy. To jest proces.
Na naszą odporność wpływa stan naszej psychiki, stan naszego organizmu, też nasze podejście, no, to, czym się żywimy, no i to, na co mamy wpływ, czyli to, czym możemy wzmacniać nasz organizm, żeby był bardziej odporny.
Zrobiło nam się 16 minut, miało być 15, ale to nic, ale jeszcze jedno zdanie. Ja myślę, że kiedyś sobie w ogóle jeden cały odcinek porozmawiamy na temat olejków eterycznych, ale jakbyś mogła powiedzieć coś jeszcze o olejkach, o olejku złodziei, bo jak się przygotowywałyśmy do tego nagrania, to mówiłaś coś o olejku złodziei. No nazwa, sorry, ale nie brzmi, nie?
Tak, ale to myślę, że to jest dłuższy temat i tutaj w 30 sekund na pewno tego nie przegadamy. Natomiast tak, tutaj olejek złodziei i przy wspomaganiu odporności i przy już chorobach, kiedy złapiemy, nie wiem, wirusa, czy właśnie zachorujemy po prostu.
No dobra, to teraz pytanie na koniec. Idziemy na kawę czy do lasu?
Bierzemy kawę i idziemy do lasu.
Wiedziałam, że to powie. Byłam pewna, to było nieustawione, ale byłam pewna, że to powie. Słuchajcie, Aniu, ja Tobie bardzo dziękuję, że zechciałaś do mnie podjechać i widzimy się za tydzień w poniedziałek. O czym będziemy mówić?
Dokładnie tak. No to do lasu pójdziemy.
Jak będzie pogoda.
Jak będzie pogoda, pójdziemy do lasu, a jak nie, no to menopauza na warsztat.
To menopauza.
Tak, dobrze.
Okej, dobrze.
Menopauza.
Bardzo dziękuję. Słuchajcie, my widzimy się już jutro z prababcią Walosią, a z Anką Zielanką za tydzień w poniedziałek. Pa!